Pierwszy sezon Last of Us zbliża się już powoli do końca. Właśnie obejrzeliśmy przedostatni, czyli ósmy odcinek i zapraszamy na jego omówienie. Okej, pierwsze co mi się rzuca w ogóle w oczy w stosunku do tego ósmego odcinka e, i to co zauważyłem w takich opiniach na gorąco gdzieś tam na Twitterze czy na jakichś grupkach na Facebooku, że działo się chyba ciut więcej faktycznie niż tych dwóch poprzednich, które były skupione trochę na innych aspektach i trochę ten ciężar, powiedzmy, dynamiki czy akcji zostaje e, lepiej? No nie wiem, czy lepiej, ale inaczej rozłożony. O, w ten sposób. Nie wiem, czy się zgodzisz.
Znaczy to tamte dwa odcinki były takie dużo bardziej spokojne. Eee, tu rzeczywiście było trochę więcej akcji i moim zdaniem tej akcji trochę też powinno być więcej, bo hej, no znowu będę porównywał do gry, <laughs> ale e, tak dla tych, którzy, którzy nie wiedzą. E, w, I w tym serialu, w tym odcinku też brakuje mi właśnie tego segmentu z gry. W momencie, w którym poznajemy David, e, Davida, tak, i on wysyła Jamesa po, do, do, do ich miasteczka, wioski, osady, zwał jak zwał, e, że po leki. E, mamy atak e, zainfekowanych na Davida i Ellie. I cała ta akcja powoduje, że do momentu tego e, wyjaśnienia, kim, kim, kim tak naprawdę David jest, e, sprawia, że cholera, no porządny gościu, pomaga nam jeszcze, nie dość, że e, e, handluje z nami jelenia za leki, to pomaga nam jeszcze walczyć z zainfekowanymi. No wydaje się całkiem w porządku gościu i dopiero później ujawnia, tak powiem, swoją prawdziwą tożsamość, swoje prawdziwe zamiary. No i widzimy, jaką jest szumowiną, <laughs> że tak można powiedzieć. A więc, więc tego elementu właśnie takiego zagrożenia ze strony zainfekowanych, tego elementu walki, akcji, trochę mi tutaj też brakowało. Bo tak jak inaczej, to odcinek jest praktycznie jeden do jednego przeniesieniem na ekran e, tego, co mamy w grze. Nie, nie ma prawie praktycznie jakichkolwiek zmian.
Mhm. I ja bym się tu w sumie zgodził, bo o ile są faktycznie te odcinki, kiedy skupiamy się na innych rzeczach, tak jak mieliśmy ten poprzedni odcinek, gdzie, e, gdzie tam mieliśmy te relacje Ellie z Riley i oczywiście był ten atak w, w finale, powiedzmy, nie? I to jakby robiło robotę i, i spoko. E, ale w takim odcinku, gdzie faktycznie my graliśmy, wiemy, co tam się działo, to jednak trochę tego zagrożenia takiego ze strony zarażonych właśnie mi zabrakło. Że ta historia jest okej, w sumie tak jak w grze i to trochę toczy się jak po sznurku, wiadomo, że wszystkiego się nie da przełożyć, ale ta stawka by była o wiele większa, gdyby faktycznie ten atak w tej chacie był tam, gdzie oni siedzieli. Jakby tylko ta scena, ta sekwencja, odcinek cały dłuższy, nie wiem, o dziesięć minut i już by zrobiło robotę.
To, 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 To nawet nie musiałoby być dziesięć minut, bo to nawet nie musiałaby być tak wielka grupa zainfekowanych atakująca Joela, Ellie i Davida, jak to było w grze. A wystarczyłoby, nie wiem, z pięciu, z sześciu, e, spokojnie. E, I gdyby we dwójkę oni musieli sobie poradzić. I nagle pamiętam, że w grze mamy ten taki moment, e, że, że e, Joel David oddaje Ellie swoją strzelbę. No i kiedy zaatakuje, kiedy atakuje ich pierwszy zainfekowany, to, to David wyciąga spod gdzieś tam kurtki, czy, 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 czy gdzieś z nogawki um, rewolwer i zabija zainfekowanego i Ellie jest wielce zdziwiona o to, to cały czas miałeś broń? Tak, cały czas miałem broń. Więc to sprawia, że jeszcze rzeczywiście bardziej mu ufamy i ten moment um, zaskoczenia tym jego prawdziwych intencji jest jeszcze większy. Więc to nie musiało być, tak jak mówisz, dziesięć minut. Wystarczyło pięć minut, trzy, pięciu, sześciu zainfekowanych. Szybka akcja, gdzie, gdzie e, Ellie z Davidem muszą współpracować, żeby przeżyć i, i to miałoby, e, cały odcinek miałby dużo lepszy wydźwięk, dużo lepszy impact na całość.
Mhm. A co powiesz o tej zmianie, która została wniesiona w jakiś tam sposób oczywiście w stosunku do oryginału, dodania Davidowi i całej tej jego grupie takiego bardziej religijnego charakteru? E, w sensie z mojej strony to jest w ten sposób, że bardziej pokazać a, taką kontrolę, jaką on ma, a z drugiej strony pokazać, że to jest taki trochę taka, wiesz, wilk podszyty owcą, owczą skórą, prawda? Że tam jednak pod tą otoczką taką religijną, dobroduszną e, dużo się bardziej skrywa i nie jest to aż tak obrzydliwe jak w grze, ale ma taką, taki bardziej szaleńczy rys. Ja mam takie wrażenie.
E, no, dobrej roboty duchownej ten serial, duchownym ten serial nie robi. <laughs> O Jezu, przepraszam. E, znaczy, w, czy ja wiem, znaczy nie, nie miało to jakiegoś specjalnie różnicy, czy to by było w serialu, czy to by nie było w serialu. Przynajmniej dla mnie. A w grze chyba tego nie było. A przynajmniej ja nie pamiętam. A nie przypominam sobie. A, a tutaj, no, no, tak jak masz rację, taki trochę wilk w owczej skórze. A, bo gościu, że tak powiem, trzyma wszystkich tutaj twardą ręką. Pomimo tego, że jest bardzo, że tak powiem, wyważoną, spokojną osobą, albo sprawia taką wrażenie. A kim tak naprawdę jest, dowiadujemy się w zasadzie na samym końcu. I, że tak powiem, te jego kolejne oblicza są A tego, jak zepsutym jest człowiekiem, bo nie czarujmy się, no David jest pedofilem. E, są, są um, obdzierane z, z każdą kolejną sceną i te sygnały są pokazywane z każdą kolejną sceną, gdzie jest ta, ta, ta niepokojąca scena w klatce, gdzie Ellie jest w klatce, już złapana i, i kiedy orientujesz się tak naprawdę, o co Davidowi chodzi i, i zarówno w grze, jak i tutaj, no ma to taki dosyć niepokojący charakter.
Dla mnie równie taką niepokojącą sceną było to, kiedy David wrócił z tym jeleniem na tą stołówkę, gdzie już wszyscy jedli i tam usłyszał taki minimalny, powiedzmy, jakiś głos sprzeciwu wobec swoich planów, wobec tego, jakie on ma zdanie o Ellie, o tym, co się powinno dziać z Joelem i tak dalej. I nie reaguje jakąś wściekłością, nie reaguje jakimś krzykiem, tylko tak z takim chłodem, z taką po prostu klinicznością, jakby nie daje po sobie poznać, że, że coś jest nie tak, prawda? Uderza tą dziewczynę, mówi, co ma powiedzieć, potem siada normalnie z nimi wszystkimi i je sobie gulasz, czy tam co oni tam jedli akurat w tym momencie. Więc e, to też było takie mocne.
Sarninę.
Sarninę. <laughs>
<laughs> Nie no, ale no, no pomówmy też o tym, no jedli po prostu innych ludzi. I jest też ten moment szoku, kiedy w zasadzie to też nie jest powiedziane dosłownie i od początku. Dopiero z czasem się dowiadujemy, że co robią ci ludzie, żeby przetrwać. I no to, to w zasadzie pojawia się w każdym apokaliptycznym serialu o powiedzmy zombie, gdzie pojawia się grupa kanibali, prędzej czy później. No i tu pojawia się również. I no to jest bardzo kontrowersyjny temat, bo jak daleko jesteś w stanie się posunąć, by przeżyć, nie? Czy, czy, czy będziesz usprawiedliwiał to, czy nie będziesz tego usprawiedliwiał, to już zależy tylko od ciebie, ale no, nikt się nie znalazł w takiej sytuacji, miejmy nadzieję, że się nikt nigdy nie znajdzie, by coś takiego, nie wiem, musiał robić, nie?
To też jest taka ta, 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 ta rola Davida, który jakby rości sobie prawa do tego, żeby decydować za tych ludzi, bo no, domyślam się, że oczywiście większość tej grupy nie wie, co tam naprawdę je, myśli, że to faktycznie jakaś sarnina, jakiś jelonek, e, cokolwiek, e, a David w tej rozmowie z Ellie mówi, że no jakby on jest odpowiedzialny za tę grupę, nie?
Strasznie niepokojące.
Oni w jakiś sposób mu ufają e, i to daje przynajmniej takie ma wrażenie, on daje mu takie, daje mu taką możliwość decydowania o tym, co się, co się z tymi ludźmi będzie działo i tu ich karmi ludzkim mięsem. E, I pewnie, tak jak mówisz, Nie możemy tego oceniać, w sensie no to się kanibalizm jest ogólnie potępiany, wiadomo. E, ale tu mówimy o jakiejś kompletnie abstrakcyjnej w ogóle sytuacji, nie wiem, takiej pomiędzy życiem a śmiercią.
No, tym, ba- tym bardziej, że on też fajnie ich manipuluje, przynosząc później tego jelenia, więc e, tak naprawdę oj, hej, polujemy, staramy się zdobywać pożywienie. A tak naprawdę, no widzisz te później te ciała w tej pseudo-zamrażarce, czy, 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 czy i, i, jak inaczej to nazwać, żeby się mięso nie psuło. I no to jest takie dosyć creepy.
A to, co mi się jeszcze w tym odcinku tak dość mocno rzuciło w oczy, <laughs> w oczy, w uszy, e, takie te postępujące, może nie postępujące, ale te oblicza i Ellie i Joela, gdzie, gdzie mamy Ellie, która już jest naprawdę gotowa na takie rzeczy, e, których pewnie sama po sobie jeszcze niedawno by się nie spodziewała. I mamy Joela, bo mamy też tą słynną scenę przesłuchania. Ona jest trochę zmieniona, wydaje mi się, że jest e, jeszcze brutalniejsza niż to, co mieliśmy w grach. A takie mam wrażenie. I to pokazuje znowu to, co, o co o Joelu się mówiło, że on w przeszłości był zdolny do najróżniejszych rzeczy. I tu jakby mamy obraz tego, między innymi, co to mogło być, prawda?
No tak, no w tym momencie Ellie jest jego baby girl, jak to sam określa pod koniec odcinka, jest najważniejsza. Więc no jest w stanie posunąć się do naprawdę okropnych rzeczy, by, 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 by ją tylko ochronić i znaleźć. I to jest naprawdę przerażające, kiedy podchodzi do tego ostatniego gościa i mówi, czemu go zabiłeś, przecież powiedział ci prawdę, ja nic ci nie powiem, on wierzę mu, nie? I, i po, po prostu bez żadnego zawahania, tym bardziej, że kiedy popatrzysz na to społeczeństwo, to, to tą grupę Davida, no to są ludzie, którzy starają się przeżyć też w tym świecie i e, okazało się, że Joel jest tym, który no, zabił jednego z ich grupy, więc e, powiedzmy, że starają się wymierzyć mu tam jakąś sprawiedliwość w ich, ich tam znaczeniu. Choć też to z drugiej strony to oni go wcześniej zaatakowali. Ich zaatakowali. A jeśli chodzi o Ellie, no to Ellie też się posuwa tutaj. To był naprawdę e, i zarówno mocny moment w grze, jak i e, tutaj w serialu, kiedy e, walczy, walczy Ellie z Davidem i, i, i no po prostu się przed nim broni i po prostu traci to wszystko, traci swoją, nad sobą kontrolę, kiedy wraz z każdym kolejnym e, uderzeniem, no tutaj ta saka w grze, grze maczety.
I to też pokazuje, wy, wychodzi, e, no, że w, w takich sytuacjach w każdym z nas istnieje ta ciemna strona mocy.
Mhm.
Tak i tutaj Ellie ją pokazała właśnie.
No ale to jest właśnie to, o czym mówisz, nie? W sensie takie skrajne już e, walczenie o przetrwanie, prawda? Jakby na tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono, no i Ellie zostaje postawiona w takiej sytuacji właśnie już e, ostatecznej, prawda? Więc albo on, albo ja. I, i jakby...
Tym bardziej, że, że David też mówi na koniec, to, to, to najbardziej lubię, jak się chyba wiercą przed, przed, e, przed końcem, czy, czy coś takiego. To było też już takie jednoznaczne pokazanie, jak, jak, jak e, zniszczoną, zdefraudowaną jest David osobą, jak rzeczywiście okropną, e, bo na początku wydaje się rzeczywiście takim, a, wiesz, kaznodzieja, opiekuje się swoimi owieczkami, ma tą swoją grupkę, która podąża za nim, która, która mu ufa, że to on pomoże im przetrwać, a no tak jak mówiłem wcześniej, z każdą kolejną sceną te jego e, kolejne warstwy, jego osobowość, te jego prawdziwe zamiary zostają po prostu odzierane.
Mhm. I mniej idzie jakby zgodnie z jego planem, nie? Tym, tym, tym bardziej się ta, ta kurtyna odsuwa i pokazuje jego prawdziwe oblicze, bo jakby przez cały, przez cały ten odcinek on widać, że ma względem Ellie jakieś plany, prawda? Wbrew całej tej swojej grupie, która tak naprawdę jest tylko żądna zemsty. On, on zdaje się widzieć więcej trochę, prawda? Zresztą mówi Ellie o tym, że jesteś liderką i mogłabyś być równa mnie. Zresztą o tej liderce jako Ellie też się mówi odcinek wcześniej, prawda? Ten cały kapitan Fedry to, to samo jakby do niej e, mówi, więc to się powtarza.
Mhm.
No ale jakby ten cały jego plan, ta cała jego idea, że Ellie mogłaby powiedzmy w jakiś sposób z nimi tu egzystować, no to w ogóle, w ogóle się nie udaje. Oczywiście o ile ten plan był prawdziwy, no bo to jakby druga sprawa. No i do tego finału to doprowadza.
Nie wydaje mi się, że David tego naprawdę chciał. On chciałby mieć taką Ellie u, u, u boku, która zaspokajałaby te jego chore potrzeby. E, I byłaby tą jego e, współliderką, byłaby tą współliderką tej grupy. No ale no, Ellie, <laughs> czemu się kompletnie nie dziwić, się na to nie godzi. Się na to nie godzi w najbardziej dosadny sposób, jaki mogła e, w, w tym odcinku. E, no najpierw łamiąc mu po prostu palce i mówiąc mu nie cholera, ni, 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 nic z tego nie wyjdzie.
A później e, zabijając też i Jamesa, a które ciekawostka, a gra Troy Baker. A Troy Baker to serial, to growy Joel w Last of Us. Ja się bardzo cieszę, że e, cała obsada, powiedzmy główna obsada gry e, pojawiła się w takich epizodycznych rolach w serialu, bo wcześniej mieliśmy e, aktora, który podkładał motion capture i, i głos pod Tomiego. E, mieliśmy aktorkę, e, która grała Marlene w serialu, e, w grze i gra Marlene w serialu. No i będziemy mieli jeszcze Ashley Johnson, czyli serialową, e, czyli grową Ellie, która również pojawi się. No to już wiemy, że w ostatnim odcinku. To jest bardzo fajne, bo ja bardzo lubię Troya Bakera, chyba mój ulubiony aktor głosowy w tym momencie, więc, więc e, dużo ciekawsze by było moim zdaniem, gdyby to on grał Davida. Chociaż nie wiem, czy on ma na tyle taką prezencję, e, by, by odgrywać takiego, a wiesz, e, nauczyciela typowego, wiesz, nau, nau, nauczyciela, e, o którego byś nigdy nie podejrzewał o takie rzeczy.
Mhm. No bo też trzeba w takiej roli trochę skrywać, prawda? Nie, nie wykładać tych wszystkich kart na stół. I akurat wydaje mi się, że ta obsada była całkiem spoko. I to wejście w ogóle Troya Bakera, no też nie była taka mała rulka, bo on się przewija jakby przez ten odcinek co jakiś czas, nie? Więc, więc to nie było tak, że się tylko dał, daje twarz na, na pięć sekund i, i tyle. E, a propos, no bo jesteśmy już jakby zmierzając do finału. E, zostaje nam jeden odcinek i rozmawialiśmy już o tym w sumie nie raz.
Mhm.
Ale myślisz, że faktycznie uda się to zmieścić?
Ach. No, miałem obawy co do tego odcinka i jak uważam, że jest dobrze zaadaptowane, a brakuje mi może tych pięciu, sześciu minut tej, tej takiej walki z zainfekowanymi, o której mówiliśmy. E, tak, więc mam to uczucie lekkiego niedosytu i mam obawy, że to takie lekkie uczucie niedosytu mogę mieć po finale. Niestety.
Mhm.
Pomimo tego, że uważam, że serial jest bardzo dobry, święty, świetny, święty, <laughs> świetny, e, tak, tak, to lekkie właśnie tego uczucie niedosytu e, może być. Tego, powiedzmy, deseru po dobrym posiłku może zabraknąć.
Święty, ty już z- zostaw tych duchownych już w końcu. E... <laughs> Ale nie, ja się, ja się w sumie zgadzam, bo o ile no my wiemy, jaka ta sekwencja będzie, pewnie większość z was też już wie, e, co tam się będzie działo. E, to ja się boję, że będzie trochę gonienie z całą tą akcją.
I, i to nie będzie tak satysfakcjonujące, jakby mogło być, gdyby a, odcinek był dużo dłuższy niż jest planowany, albo jeszcze powiedzmy mielibyśmy jeden ekstra odcinek do tej dziesiątki w zanadrzu, żeby ta cała sekwencja łącznie z tym Silver Lake i z tym, co się będzie działo w finale, była taka bardziej kompleksowa. I, no i o to mam obawę, chociaż tak jak mówisz, to ciężko się przyczepić, bo na razie naprawdę jest adaptowana gra w świetny sposób.
Tak.
Tylko pytanie, czy nie brakuje jeszcze tego czegoś ekstra, czegoś takiego, co by nam nieco bardziej pogłębiło ten świat, a nie tylko robiło taką kalkę z gry.
Wiesz co, ja, ja mam takich parę przemyśleń trochę na temat e, całości e, serialu, ale to może zostawię je na, e, na odcinek, w którym będziemy już podsumowywać całość. E, więc taki mały teaser. E, e, ale wie, wiem, wiem, do czego zmierzasz, e, wiem, o czym mówisz. Mam też w głowie parę rzeczy, które mogłyby sprawić, które wiem dlaczego, albo wydaje mi się, wiem, że dlaczego podjęto taką, a nie inną decyzję co do długości odcinków i długości samego pierwszego sezonu. Ale to już e, dyskusja e, na, na, na inny odcinek.
No dokładnie. E, no a o tym dziewiątym, bo tak w sumie zastanawiam się, chyba trzeci odcinek, czy trzecie omówienie z rzędu, e, jakby tego materiału do omawiania mamy mniej niż w tych początkowych odcinkach, gdzie działo się więcej, gdzie więcej można było tłumaczyć, gdzie więcej było w ogóle pola do domysłu. Teraz to już jakby kroczy taką ścieżką trochę na wprost, prawda? I no też te recenzje, te omówienia są trochę krótsze.
No, no ba, ba, bardzo liniowo, nie? Więc e, niby wiele się dzieje, ale jest dosyć bardzo... Nie zostawia dużego pola do interpretacji. No może tutaj poza osobą Davida, który rzeczywiście na początku sprawia wrażenie przyjaznego gościa, e, dobrego sąsiada, a tak naprawdę no jest jaki jest. E, I ci ludzie też są jacy są, ale to głównie ze względu przez niego i przez to, że no, muszą żyć w takim, a nie innym świecie. A, ale rzeczywiście masz rację, no tu bardzo liniowo idzie, bardzo, a, że tak powiem, szybko. A przechodzimy od jednej rzeczy do drugiej, pomimo tego, że a, pomimo tego, że odcinki są całkiem, no krótsze już są. Ten trwał pięćdziesiąt minut, około pięćdziesiąt minut. I ten przyszły chyba z tego co wiem, ten kolejny e, też będzie trwał podobnie. Więc ja rozumiem twoje obawy.
Kurczę, tak <laughs> z, z takim średnim optymizmem zostawiamy chyba tutaj e, <laughs> e, to omówienie.
Okej, dobrze, więc tak. E, na koniec powiem, że e, aktorstwo chyba Belli Ramsey w tym odcinku było najlepsze z e, całego sezonu. Wydaje mi się, że tak, że, że, że ta końcowa scena, kiedy ona już e, zabija Davida i, i wychodzi i Joel do niej, że tak powiem, e, do, do, do e, ją, ją dotyka i, i dopada do niej. I to przerażenie jej w głosie, ja nie dotykaj mnie, bo, bo myśli, że, że ten koszmar jej, który przed chwilą się rozpoczął, się jeszcze nie skończył. E, no to je, fantastycznie to zagrała i tylko potwierdza, że była świetnym wyborem castingowym do, e, do, do roli Ellie. I co ciekawe, Joel w tym e, odcinku na sam koniec odnosi się do Ellie, e, My Baby Girl. Ostatni raz coś takiego powiedział w momencie, w którym trzymał na rękach umierającą Sarę. Więc to był taki moment zarówno w grze, jak i tutaj, kiedy już on otwarcie akceptuje Ellie jako swoją córkę.
Mhm.
Jest w stanie zrobić dla niej wszystko, naprawdę wszystko, żeby tylko utrzymać ją przy życiu i zachować jej bezpieczeństwo.
I to właśnie serial...
Co będzie miało swoje reperkusje w kolejnym odcinku.
<laughs> Znowu teaser. E, ale to akurat fajnie i oddaje serial i oddawała gra, jak ta przemiana postępuje. I Pascal i Bella świetnie to oddali, prawda? To jakie zmiany zachodziły nie tylko w nich przez całą tą podróż, ale także pomiędzy nimi.
Mhm.
I jakby ten finał i, i to ich przytulenie na końcu, wow, nie? To faktycznie był taki emocjonalny moment. E, nawet jeśli ktoś nie grał, to wydaje mi się, że poruszyło go za serducho.
Dokładnie.
Jest, jest bardziej optymistycznie.
Także myślę, że tą nutą jest bardziej optymistycznie, tak? Tak? Le- możemy już kończyć, czy... <laughs>
Możemy, cięcie.
Dobrze, także dajcie znać, co wy sądzicie o odcinku, jak wam się podobał, co wam się nie podobało, czy macie obawy, czy zmieścimy się we wszystkim w odcinku finałowym, w finale, czy wystarczy czasu na to? Komentarze jak, jak zwykle są do waszej dyspozycji. No i śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, na YouTubie, Facebooku, Instagramie. Zaglądajcie na naszą stronę. A byli z wami Dawid.
Grzegorz.
Na razie. Cześć.
Cześć.